Gorzkie żale przemywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ostatnim tygodniu przyglądaliśmy się świętej Marii Magdalenie, która zakochała się w Chrystusie ukrzyżowanym, zakochała się w tym Chrystusie, który w zupełnie inny sposób na nią spojrzał, w tym ciężarze swojego grzechu. Poczuła się przyjęta. Dzisiaj przyglądamy się takiej osobie, której życiu spojrzenie Jezusa też bardzo pomogło, chociaż powiedzieć, że bardzo pomogło, to zdecydowanie za mało powiedzieć. Różnie, również śmiało można powiedzieć, że spojrzenie Jezusa zupełnie przemieniło to życie. I dzisiaj będzie w końcu już ten obiecany święty Piotr. Jaki jest Piotr? No taki jak ty, taki jak ja. To znaczy nie można powiedzieć na temat jego życia niczego specjalnego, niczego konkretnego. Jego życie to taki zygzak, to są ciągłe wzloty i upadki. To są momenty, kiedy on jest bardzo blisko Chrystusa i wydaje się, że naprawdę jego serce bije przy sercu Jezusa. Wydaje się, że on gdzieś tam wchodzi w sposób myślenia Chrystusa, że on stara się kochać tak jak Chrystus i tak dalej, i tak dalej, ale za chwilę w ten czy inny sposób upada. Upada w ten sposób, że zupełnie nie rozumie logiki krzyża, że tego krzyża nie chce, przed tym krzyżem rękoma i nogami się broni. Upada w ten sposób, że odwraca się od Chrystusa, wyrzeka się go. W ogóle w całym życiu Piotra tych takich upadków jest trochę. Dlatego, że Piotr to jest przede wszystkim człowiek z krwi i kości. I z takimi świętymi mamy trochę problem. W sensie, kiedy popatrzymy sobie na hagiografię, takich świętych, normalnych, trochę nam brakuje. Bo można zauważyć, że życiorysy świętych, które znamy, dzielą się na takie dwie kategorie. Pierwsza kategoria to jest taka, że ktoś urodził się właściwie jako święty i potem przez kolejne dni swojego życia tylko w tej świętości wzrastał. I tutaj na pewno przychodzi na myśl chociażby święty Ojciec Pio, że z nim to właśnie tak było, że od najmłodszych lat zupełnie pobożny i święty był i potem ta świętość już nie wiem, no <laughs> może rosła, a przynajmniej była ciągle na tym samym poziomie, to na pewno.
Natomiast drugi model świętości, model hagiograficzny, z którym my się spotykamy, to jest taki, że ktoś strasznym grzesznikiem był, wiele zła tam wytoczył w ten czy inny sposób, ale w pewnym momencie poznał Chrystusa, poznał Ewangelię, pod wpływem tego doświadczenia przemienił swoje życie, zmieniło się jego serce i już od tego momentu był zupełnie, zupełnie święty. Czego brakuje? No brakuje życia normalnego, normalnego w takim sensie życia jak każdego z nas. Ja myślę, że nikt z nas tak naprawdę nie mógłby siebie upchnąć ani w jednym, ani drugim schemacie hagiograficznym. I teraz jakie są tego konsekwencje? Czy to oznacza, że w takim razie ja nie mam szans na to, żeby zostać świętym, czy ja nie mam szans na to, żeby, żeby Bogu się podobać? My ciągle boimy się słabości. Ciągle jesteśmy tak bardzo różni od Chrystusa, który słabością się nie brzydzi, który słabość chce przytulić. A my tak bardzo boimy się słabości do tego stopnia, że chcielibyśmy cenzurować nasze życie. Problem hagiografii to jest też w dużej mierze problem cenzury. Mała Tereska z Lisieux wyznała w dziele, które po sobie pozostawiła, że nigdy, nigdy w życiu, przez całe, całe swoje życie nie zdarzyło się jej bez rozproszenia odmówić modlitwy różańcowej. No i co? I znalazło się to w oficjalnej biografii? Zresztą autobiografii? No nie, finalnie się nie znalazło, dlatego że, że cenzura. Ona napisała swoje, ale ktoś wiedział lepiej, jak wygląda życie świętego i zadecydowano tak, a nie inaczej. Podobnie rzecz się miała z tym, którego wielu z Was może nie uznaje za świętego. Ja w każdym razie na pewno bardzo, bardzo mocno cenię sobie i szanuję. Chodzi mi o Tomasza Mertona. Merton przez swoich przełożonych też został poproszony o przygotowanie autobiografii. No i był szczery. Jak ktoś troszkę zna bardziej życie Mertona, to wie, że były tam takie momenty, którego święty mógłby się powstydzić. No taki fakt, że Merton miał dziecko z nieprawego łoża. Taki fakt, że Merton nawet już jako zakonnik miał taką chwilę słabości, że można powiedzieć, że w pewnym sensie romansował z pewną kobietą.
Nie było oczywiście mowy o tym, żeby takie fakty znalazły się w tej autobiografii. I znowu pojawiła się cenzura. No i teraz możemy zastanowić się nad tym, skąd się biorą takie cenzury. Oczywiście ja przypuszczam, że z dobrej woli, z tego tytułu, że niektórzy może boją się, że jak będziemy przedstawiać osobę świętego jako taką nie z marmuru, tylko ze swoimi słabościami, to niektórzy ludzie zbyt łatwo będą tam folgować różnym swoim słabościom i nie będą znajdować motywacji do własnej formacji i tak dalej, i tak dalej. Ale czasami naprawdę zastanawiam się, na ile ta skłonność do cenzurowania wynika rzeczywiście z tego, że gdzieś się tam obawiamy, że jakiś święty da w tym czy innym zły przykład, a na ile to ciągle wypływa jednak z tego, że my nie potrafimy akceptować swoich słabości, nie potrafimy akceptować historii swojego życia i w ten czy inny sposób chcielibyśmy cenzurować swoją historię życia. Swoją, a także w dalszej konsekwencji także innych. Że czasami usiłujemy być tak krystaliczni i tworzymy takie wizerunki świętych, że potem rzeczywiście ludziom brakuje motywacji do tego, żeby się w tym wszystkim odnaleźć, bo nikt z nas w krysztale się nie odnajduje. I pojawia się ten problem. Piotr ze swoją słabością w jednym z najbardziej krytycznych momentów swojego życia spotyka się z niesłychaną, niesłychaną miłością. Wtedy, kiedy Piotr jest najmniejszy w swoim życiu, najmniejszy duchowo, fizycznie, psychicznie, kiedy dopada go tak tragiczna słabość, grzech posunięty do tego momentu, że, no, że on wypiera się Jezusa i to nie raz, ale trzy razy. No właśnie, ta liczba trzy znowu, ona coś wyraża, ona też jest nieprzypadkowa, że to zaparcie Piotra to naprawdę było jego zaparcie, można powiedzieć, całym sobą, z tego lęku, z tego strachu, który, w nim, który mu towarzyszył, który opanował jego serce. W jaki sposób on jest kochany w tej swojej małości? Zresztą swoją drogą to jest fajna taka ciekawostka w naszym języku, że y, słowa małość i miłość różnią się tak naprawdę tylko jedną literą. Może one rzeczywiście są ze sobą jakoś specjalnie powiązane. Y, na pewno ma to jakieś znaczenie duchowe, y, nawet jeśli nie językowe. Y, natomiast, y, no właśnie, Piotr w tym doświadczeniu swojej beznadziei Po tym, kiedy po raz trzeci zaparł się Chrystusa, nagle spotyka się ze spojrzeniem Mistrza i o tym informuje nas tylko i wyłącznie pośród synoptyków ewangelista Łukasz. To jest oczywiście kolejny dowód na to, że Ewangelia według świętego Łukasza to jest Ewangelia miłosierdzia. Piotr spotyka się ze spojrzeniem Jezusa, w tym momencie gorzko zapłakał i zaczął bardzo, bardzo żałować tego, co zrobił. W Piotrze coś pękło. I dlaczego pękło? Maria Magdalena. Mówiliśmy o tym w ostatnim tygodniu, kiedy spotkała się ze spojrzeniem Chrystusa, które nie ocenia, ale po prostu kocha i przytula małość, zareagowała zakochaniem. Jestem przekonany, że ten moment dla Piotra pojawił się dopiero tutaj. Podobnie jak u Magdaleny, w tym sensie, że on doświadczył mocno swojej słabości, mocno swojej grzeszności, mocno swojej beznadziei i w tym doświadczeniu duchowego bankructwa, kiedy czuje się zupełnie nagi, kiedy być może przypomniały mu się jedne z pierwszych słów, które wypowiedział do Chrystusa: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Kiedy on czuł się tak bardzo upokorzony, to jednocześnie zobaczył takie oczy Jezusa, takie spojrzenie, które przewaliło wszystko, które pozwoliło mu na to, aby poczuł się rzeczywiście zaakceptowany. Chrystus, który idzie na mękę, także z powodu Piotra, daje taki wyraz miłości. W ogóle po raz kolejny działają oczy Jezusa i ja myślę tak, tak nawet serio, <clears throat> nie wiem, czy jest taki temat pracy, może nie wiem, doktorskiej albo jakiejkolwiek innej, oczy Jezusa albo spojrzenie Jezusa. Ono miało rzeczywiście moc. Czasami Jezus nie musiał wiele mówić, wystarczy, że spojrzał w taki, a nie inny sposób i w człowieku od razu coś pękało. Z pewnością my też dzisiaj potrzebujemy tego spojrzenia Chrystusa. Warto przy okazji karmić się Bożym Słowem, karmić się tymi spotkaniami naszymi z Chrystusem. Bo jeśli ja nie będę się z Chrystusem spotykał, no to w życiu oczywiście nie zobaczę Jego oblicza. W życiu nie zobaczę tego, w jaki sposób On na mnie spogląda. Natomiast w jaki sposób my reagujemy? Czy reagujemy tak jak Piotr, kiedy spotykamy się z tą miłością Jezusa, która nie ocenia, ale, ale która rzeczywiście przygarnia po to, żeby uzdrowić, po to, aby uleczyć?
No ja myślę, że często nie. Że często to nasze odrzucenie słabości, to nasze odrzucenie małości jest tak daleko idące, że my w ogóle zastanawiamy się nad tym, czy to jest możliwe, żeby Bóg przyjął ofiarę mojego życia. W takim, a nie innym momencie mojego życia, kiedy to życie jest takie właśnie prawdziwe, jest takie szarobure, albo nawet może czarne. Ja spotykam się z kochającym spojrzeniem Chrystusa, z tą darmową akceptacją i czy ja jestem w stanie zgodzić się na to, czy ja jestem w stanie dostrzec to, czy jestem w stanie zaakceptować to, że On właśnie takie życie przyjmuje i to z ogromną radością i wdzięcznością. Bóg nie daje nam poznać, że robi łaskę, chociaż <laughs> robi. Ale Bóg nie daje nam poznać, że robi łaskę w jakikolwiek sposób. On nie mówi, zobacz, jak jestem litościwy, przyjmuję cię takiego. Nie. Jego serce mocno tęskni za mną, a że zastaje mnie takiego poturbowanego, takiego chorego przez decyzje, które podjąłem, przez moje tchórzostwo, przez mój egoizm, przez moją zarozumiałość i setki, setki innych rzeczy, to można powiedzieć, że te słabości jeszcze bardziej rozczulają Boże serce. Obrazowo można powiedzieć, że jeszcze mocniej kocha, chociaż On kocha cały czas w ten sam sposób, ale w pewnym sensie kocha mnie jeszcze bardziej, kiedy widzi tę mizerię taką. Kochani, Kain zabił Abla, dlatego że zazdrościł, dlatego że przyglądał się jemu, widział, że jego ofiara została przez Boga przyjęta. Możemy być takimi Kainami. Możemy przyglądać się nieustannie innym ludziom, którzy stoją gdzieś koło nas w naszym życiu i możemy, patrząc na to, jak są obdarowani, jaką pozycję zajmują, nie wiem, w kościele, jak wygląda według nas ich duchowość, ich relacja z Panem Bogiem, jakimi charyzmatami posługują. Może nam się wydawać, że Pan Bóg z tych czy innych sobie znanych powodów przyjął ofiarę ich życia, a ofiara mojego życia jest mu obojętna, a przynajmniej na pewno mniej wartościowa. Historia Piotra zniechęca nas do tego, żebyśmy przyjmowali tę postawę Kaina. Moi kochani, Piotr to jest człowiek, który przez całe swoje życie ucieka przed krzyżem.
W pewnym sensie też, co za tym idzie, ucieka przed miłością. Ale on ucieka przed krzyżem. Jest ten moment, który dobrze pamiętacie, moment, w którym Jezus mówi: zejdź mi z oczu, szatanie. To jest moment w takim kontekście, kiedy Jezus mówi, kiedy Jezus zapowiada swoją mękę, zapowiada swój krzyż, a Piotr mówi: niech nigdy to nie spadnie na ciebie, niech tak nie będzie. Piotr za wszelką cenę nie chciał widzieć Jezusa słabego, Jezusa ukrzyżowanego, tak bardzo się tej słabości bał, bał się słabości Mesjasza. W Ogrodzie Oliwnym dobrze pamiętamy tę scenę, kiedy on odciął ucho Malchusa, po to, żeby bronić Chrystusa, żeby ten Chrystus za wszelką cenę nie musiał być ukrzyżowany. A Jezus hmm, mówi: zejdź mi z oczu, szatanie. Hebrajskie satan oznacza tyle, co przeciwnik. W tym momencie Piotr był przeciwnikiem Chrystusa, był przeciwnikiem miłości, był przeciwnikiem tej mentalności Ewangelii. Zejdź mi z oczu. Właściwie w oryginalnym tekście jest pójdź za mnie, pójdź za mnie, zajmij właściwe sobie miejsce. Pójdź za mnie, czyli stań się uczniem. To wyrażał ten zwrot. Chodzić za kimś, iść za kimś, przyglądać się jemu i go naśladować. Przestań odrzucać, przestań się lękać, przestań się bać, przyglądaj się mi, przyglądaj się bardzo uważnie, bądź ze mną i na zasadzie kto z kim przystaje, takim się staje, twoje serce będzie się przemieniać. I rzeczywiście wydarza się ten wielki, wspaniały cud. Święty Piotr po pięćdziesiątnicy, po zesłaniu Ducha Świętego, który jest tak naprawdę najpiękniejszym owocem krzyża Chrystusa, Święty Piotr staje się inny. Staje się inny nie w takim sensie, że nagle historia jego życia stała się inna. Staje się inny dlatego, że po pierwsze wie, ile on oznacza dla Chrystusa. Wie, że Chrystus chce ofiary jego życia. Piotr spala się codziennie, codziennie ryzykuje swoje życie, swoje zdrowie, swoją wolność dla Chrystusa. I ten Piotr, który wcześniej cały czas bał się małości, bał się słabości, bał się krzyża i sukcesywnie, bardzo wiernie go odrzucał, ten sam Piotr finalnie daje się ukrzyżować.
Nie dałby się Piotr ukrzyżować, gdyby mu się nie udało tej wartości krzyża znaleźć. Nie dałby się Piotr ukrzyżować, gdyby nie rozumiał, że za tym krzyżem jest coś o wiele, wiele większego niż zwyczajna śmierć. W tym momencie, kiedy Piotr pozwolił na to, aby inni go przepasali i poprowadzili go tam, gdzie on nie chciał, wartość krzyża, <laughs> zbieram teraz myśli, wartość krzyża była dokładnie wypisana w sercu Piotra. On rozumiał, że ta małość jest drogą do miłości, że ten dar z siebie jest niesłychanie wielkim darem, darem, który może nieskończenie owocować. Dar Chrystusa, dar Jego ofiary krzyżowej zaowocował tym, że każdy człowiek może odzyskać swoją wartość, może odzyskać znaczenie swojego życia, rozumienie tego znaczenia. Każdy człowiek jest w stanie rozpocząć nową przygodę swojego życia z Bogiem. Piotr też zrozumiał, że jego ofiara dla Chrystusa jest potrzebna. Jest potrzebna do tego, żeby dawać nadzieję, żeby pokazywać, że jest miłość tam, gdzie jest może najciemniej, gdzie jest najmroczniej. I to, czego możemy dzisiaj nauczyć się od tego Piotra, który jest w ten czy inny sposób na Golgocie, to właśnie wiara w to, że moje oddanie życia Jezusowi, moje oddanie, tak jak mówiliśmy tydzień temu, moich włosów, moich pachnących olejków i moich pocałunków, moje oddanie moich lęków, moich dramatów, moich grzechów rzeczywiście będzie skuteczne. Rzeczywiście będzie rodziło niesłychane, niesłychane owoce. Takie owoce, jakie Duch Święty ma moc we mnie zrodzić. Jeśli ziarno wpadłszy w ziem- wpadłszy w ziemię, obumrze, przyniesie plon obfity. Jeśli się zgodzę, żeby to, co mogę dać Chrystusowi, a nie jestem w stanie dać tego, czego nie mam, jeśli zgodzę się na to, żebym to, co mogę dać Chrystusowi, że On rzeczywiście może i chce przyjąć, to zaczną się w moim życiu dziać cuda. Niesłychane cuda, cuda, których w żaden sposób nie jestem w stanie sobie wyobrazić.
I cóż powiedzieć? Znowu, <laughs> tego sobie życzę i tego życzę absolutnie, absolutnie każdemu z Was, kochani. Amen.